Rorate caeli super, et nubes fluent iustum. Rorate caeli super, et nubes fluent iustum. Rorate caeli super, et nubes fluent iustum.
Bądź pozdrowiona, łaskiś pełna, Pan z tobą. Nie bój się, Maryjo, znalazłaś łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus.
Jak to się stanie, jeżeli nie znam męża swego?
Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym.
Oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według słowa Twego.
Paco, opowiedzcie, co tam w świecie.
Przecież wiecie, co gadają.
Co, co? Mówcie.
Dziwne cuda stać się mają. Krążą wieści pośród luda, że już czas nadchodzi, w którym Zbawca się narodzi.
Zbawca?
Ejże, to nie wiecie? Bóg zamieszka na tym świecie, aby grzeszną ludzkość zbawić. Chyba słyszeliście już o Adamie i Ewie.
Od kogóż my słyszeć mieli?
Ja przynajmniej nie wiem wcale. Więc siadajcie i słuchajcie, co dziad z dziada opowiada.
Żyli w raju Adam i Ewa. Mieli nie jeść owocu z drzewa. Ewa z wężem rozmawiała, owoc drzewa skosztowała i zgrzeszyła. Adam z Ewą zasmuceni, byli z raju wypędzeni. Ale Pan Bóg się lituje i dać Zbawcę obiecuje. Ma się w Betlejem narodzić, aby ludzkość z grzechu oswobodzić. Tego Boga, Zbawcy z nieba, oczekiwać nam potrzeba. A tymczasem, bracia mili, zmówmy razem swe pacierze, by uprosić Stworzyciela o zesłanie Zbawiciela.
Wielki Boże, a nasz Panie, usłysz naszych serc błaganie. Ześlij światu Mesjasza, jako Pismo Twe ogłasza.
Ześlij światu Mesjasza, jako Pismo Twe ogłasza.
A więc śpimy.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo.
Chyba czary, jakiś dziwy w środku nocy dzień prawdziwy. Słyszysz, Bartek, gra muzyka, jaki słodki głos przenika.
Patrzcie, chłopcy, gwiazda tam nad szopką stoi. Ja uciekam, ja się boję. Stój, patrz wysoko, przejrzyj swe zaspane oko. To jest jasne, że w Betlejem coś dziwnego dziś się dzieje.
Patrzcie, wielka gwiazda zaświeciła, starą szopkę oświeciła. Coś tam musi być ważnego, że gwiazda z nieba samego w naszą stronę się zwróciła. Dziwna sprawa się zdarzyła.
Chodźmy, bracia, pospieszajmy, nasze, nasze stada Bogu powierzajmy.
A jak złodziej nas wyśledzi, narobi szkody i biedy, może zaczekać do rana, cała noc już nie przespana.
Jak chcesz, zostań, my pędzimy. Jutro sobie odeśpimy. A owce w Boga opiece. Chłopaki, ja już lecę.
Poczekajcie, bom się zdyszał. Lecieć kłusem, kto to słyszał? A w dodatku uwierają mnie buty. Lecę na Prawą nogę o buty. W nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Nic się nie bójcie, dobrzy pastuszkowie, a oto zwiastuję wam wielką radość. Narodził się Mesjasz, Zbawiciel świata. Wielka to łaska, mili pastuszkowie, ujrzeć nadzieję, zanim świat się dowie. A oto gwiazda, która zaprowadzi. Odrzućcie bojaźń, ruszajcie, odwagi.
Kuba, Bartek, o mój Boże, chłopaki, czy to być może, że my piesi pośpieszymy, Boże Dzieciątko ujrzymy?
Hej, pasterze, jak pójdziemy, z gołą ręką tam staniemy? Trzeba dać coś maleńkiemu, dzisiaj w szopie narodzonemu.
Słyszałem od swojego dziadka, jak nam dawno opowiadał, że narodzi się Boże Dziecię w ubóstwie największym na świecie. Są przecież wielkie pałace, a tam dziecię z zimna płacze, tam szopka słomą pokryta, siano dla krów i koryta.
Zawracajmy całym pędem, nie za wiele czasu mamy. Dary nasze, choć ubogie, złożymy dzieciątku w żłobie. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Pastuszku mały, jak pięknie grasz.
A kim ty jesteś i skąd przybywasz?
Jestem aniołem, zwiastunem radości. Bóg dzisiaj na ziemi gości.
Aniele Boży, chcę pójść do Niego i dać Mu wszystko, co jest mojego.
A więc się szykuj w drogę. Nie bój się, dziecko, ja ci pomogę.
Wybierał się pastuszek od samego rana. Wziął ciepłą kołderkę dla Jezusa Pana. Wziął też dzbanek mleka, by go uradować. I kiełbaskę do tobołka schował. Szedł mężnie i z radością. W serduszku szczęście rosło. Aż tu nagle jakiś hałas. Obejrzał się i rzekł.
Eee, to szumi las.
Tymczasem szedł rozbójnik za nim. Chciał zabrać mu wszystkie dary. Na widok kiełbaski głaskał się po brzuchu. O mleczku i kołdrze marzył. Aż tu nagle spojrzał i stanął bez ruchu.
A co tobie jest, staruszku?
Spać mi zimno w moim łóżku.
Weź kołderkę, bardzo proszę, chociaż dla Jezuska niosę.
Dziękuję ci, moje złotko, pozdrów ode mnie Boże Dzieciątko.
Ach, to ja widzę, on wszystko rozdaje, lecz ja nie dam mu za wygrane. Dlaczego płaczesz, mała dziewczynko? Jak mogę pomóc tobie, duszynko?
Wracam do domu, droga daleka, ale tak bym chciała ciepłego mleka.
Mam mleko ze sobą, Panu Bogu je niosę, ale dam tobie, weź, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, dobry pastuszku, wielka jest miłość w twoim serduszku.
A to ci feler, strasznie moja, ale kiełbaska będzie już moja.
Wyskoczył rozbójnik z zakrętu drogi. Zaskoczył pastuszka, lecz nie zatrwożył.
A kim ty jesteś? Co tutaj robisz? W brzuchu ci burczy, boś pewnie głodny. Masz tu kiełbaskę, posiedź, posil się trochę. Trudno, ale nic Panu Bogu nie zaniosę.
Chwycił kiełbaskę łapczywą ręką, lecz niespokojnie patrzy na dziecko i myśli sobie.
Co za zaklęcie! Co chciałem ukraść, mam tu w prezencie. Widzę, że żyjesz wielką miłością. Dokąd podążasz z taką radością? Ja do Betlejem śpieszę co sił, bo tam narodził się Boży Syn. Chodź ze mną, jeśli chcesz, tam dla wszystkich miejsce jest.
Trzej królowie jechali, Jezusa szukali, zobaczyli zamek, w bramę zastukali.
Otwieraj się, zamku wspaniały królewski, pewnie gości w tobie Jezusek niebieski.
Wyszedł sam rycerz przed bramę zamkową, spojrzał na trzech króli i pokręcił głową.
Zamożcy królowie, jedźcie szukać dalej, nie ma tu Jezusa wśród zamkowych sal.
Jak jechać, to jechać!
Królowie westchnęli, napotkali pałac i znów przystanęli.
Pałacowy sługo, otwieraj nam wrota. Prowadź tam, gdzie dziecię w kolebce ze złota.
Sługa otwiera wrota rękami obiema.
Zamorscy królowie, tu Jezusa nie ma.
Nie było na zamku, nie było we dworze, może go znajdziemy u chłopa w komorze.
Przyjechali królowie do bielonej chaty.
Czy jest tu Syn Boży odziany w szkarłaty?
Wyszedł sam gospodarz, kłania się na przyzwie.
Nie ma tu dzieciątka w mej ubogiej izbie.
Zmartwili się królowie, bo już noc jest bliska. Patrzą, a tu gwiazda nad stajenką błyska.
Patrzcie!
Widzą trzej królowie wyraźny znak Boży.
Noc się rozprasza na wysokim niebie, a tu nikt nie spieszy, by powitać ciebie. Dzieciątko małe w tym żłóbku złożone, przez wszystkich ludzi jesteś opuszczona.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, Witajcie, ubodzy pasterze, czy przychodzicie tu w dobrej wierze?
O, mów nam wszystko, mów nam, mężu święty. Czy to prawda, że Bóg niepojęty tu się narodził, w tej lichej stajence?
W lichej stajence, którą tu widzicie, cuda przed ludem objawił Bóg skrycie. Matka dziewica, dziecię to Syn Boży, który niebo ludziom swą łaską otworzy. Mnie niegodnego w tej lichej świątyni Bóg miłosierny opiekunem czynił. Niech was nie dziwi ubóstwo, prostota, Bogu nie trzeba pałaców ni złota. On, co wszechmogącym słowem wszystko stworzył, co tyle dobra dla świata namnożył, sam chce być z nami w ubóstwie, w pokorze, aby nam okazać czułe serce Boże. Chodźcie złożyć hołd Bożej dziecinie, błogosławieństwo Jego na was spłynie.
Witaj, Jezu nasz Zbawicielu, Tobie pokłon oddajemy. My, biedni pasterze, przed Tobą klękamy i chłopskim, prostym sercem szczerze Cię witamy.
O Dzieciątko Święte Boże, przyjm nasze serca w pokorze.
Myśmy trafili tu z ciemności, niedostatku, fałszu i złości. Nasze życie zlane łzami, a Tyś zlitował się nad nami, a przez swoje narodzenie dajesz nam zbawienie.
Jezu, czym Cię dziś ucieszymy? Wszystko, co mamy, to złożymy.
O, patrzcie, do stajenki przyszli trzej królowie, udziani bogato w koronach na głowie.
Na tę chwilę czekaliśmy całe życie.
W moim kraju stąd daleko słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu, dziecię urodzony w żłobie. Gwiazda twoja mnie do ciebie prosto prowadziła. Złotą dachę ci przyniosę, dziecineczko miła.
Ja przyniosłem ci kadzidło, wonne i pachnące, by cię, Boże Dziecię, uczcić, na sianku leżące.
A ode mnie wonna mirra dla ciebie zebrana, boś ty z wielkiego zeszedł nieba, aby cierpieć dla nas.
Już nie chcemy nosić koron złocistych na głowie, bośmy chodni hołd złożyli
Bośmy hołd złożyli królowi, boś ty jeden królem świata
jesteś
Składamy na Twą większą chwałę. Boś ty jeden królem świata jesteś, Jezu mały.
A Jezuniu, Dziecię Boże, w żłobie narodzone, pośród nocy w nędzy wychodzie, bądź uwielbiony.
Cóż ja dzisiaj Ci przyniosę, byś się, Jezu, cieszył? Dam Ci serce moje czyste, nie chcę więcej grzeszyć.
My jesteśmy małe dzieci i skarbów nie mamy, ale Ciebie, Jezu drogi, nad wszystko kochamy.
A na dowód, że to prawda, że mówimy szczerze, przynosimy kochające serduszka w ofierze.
Wraz z nami Polska cała przychodź, w pokorze do stóp Twoich się zbliża. Ona Ci wierna zawsze była, Panie, od żłobka aż po tronię.
Wraz z Tobą, Matką Przeczystą, żyję lat tysiąc bez mała. Wciąż walcząc o wolność, wiarę Chrystusową. Zawsze jest wierna, mężna, wytrwała.
Przyjdź, Jezuniu, do nas. Wierny błogosław kraj, swe serce kochające polskim ludziom daj.
W Polsce nawet koron Tobie nie zaszkodzi. Będziemy Cię bronić i starzy, i młodzi.
Tylko przyjdź, o Jezu, i zamieszkaj z nami, a będzie Ci dobrze między Polakami.
Wie naród polski, Kto szczęście dać może, wśród burzy dać moc wytrwania.
Ufnie więc, Matko, daj dziecię Boże, bo znasz Polaków, ich męstwo i żar miłowania.
Daj Polsce Jezusa, serca niech się zbudzą, znękane niech wzniosą się głowy.
Radośnie żyć będą, chociaż się utrudzą Polacy, twój naród, naród Chrystusowy.
Przyjmij dziś, dzieciątko narodzone w żłobie, moje czyste serce daje je dziś Tobie. Abyś w nim zamieszkał, nigdy nie odchodził i w Komunii Świętej do serca przychodził.
O, przyszedł mały pastuszek, co dary dla Jezusa miał, ale w drodze je rozdał.
Podejdź, dobre dziecko, Pan Jezus widział twoje dobre czyny. Panu Bogu bardzo się podobasz, dzieląc się z innymi. A ciebie też, Dzieciątko Boże, bardzo kocha, lecz gdy zło czynisz, smutny jest i szlocha. Dołącz więc do grona dobrych ludzi już na życie całe. Bądź pomocą zawsze i nieś Bożą chwałę.
Nie wiem, jak dzisiaj dziękować mam, że Bóg człowiekiem dla mnie się stał, że wszystkie grzechy daruje mi i daje szansę na lepsze dni. Zaczynam życie dziś od początku i służyć będę Bogu, dzieciątku.
Nad klejnoty i nad złoto droższa dusza nawrócona, bo wszak o to, tylko o to Bóg na drzewie krzyża skonał.
Granice nieskończone, zdradzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Czekaj, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, dobrym byciem, wspieraj jej siłę swą siłą. To nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.